Healthcare oraz wdrażaniem sztucznej inteligencji w innowacyjnych projektach. Współzałożyciel i prezes firmy Nivalit oraz wydawnictwa Komnata Książek, doktorant z obszaru sztucznej inteligencji w dziedzinie informatyki Akademii Górniczo-Technicznej w Krakowie. Przed Wami Konrad Komnata.
Dzięki. Z mikrofonem? Czekaj, wezmę sobie szablę. Ja sobie to położę tutaj. Wow. Cześć, dzień dobry. Akcesorium zostawię sobie na chwilkę tutaj. Programisty jeszcze chyba nie mieliście na scenie. No? Jeszcze szczególnie z szablą. To zaraz wyjaśnię, bo to jest całkiem fajna analogia do tego, co się obecnie dzieje. Długo rozkminialiśmy, to w sumie z Kubą wspólnie, jak opowiedzieć dla osób, które nie mają nic wspólnego z technologią, jak można fajnie wykorzystać sztuczną inteligencję, no, która, umówmy się, to jest obecnie totalna krawędź technologii, i jak to fajnie wykorzystać. I tak naprawdę to, co się obecnie dzieje, to jest bardzo podobne do tego, co działo się na zakończenie średniowiecza. Pewnie wiecie, jakie są takie trzy wydarzenia, które uznaje się za zakończenie średniowiecza. No pierwsze, mamy Kolumba, który na Santa Marii przypłynął do wspaniałego nowego świata, odkrył Amerykę.
Upadek Konstantynopola.
Dokładnie. Upadek Konstantynopolu. Numer trzy.
Druk.
Gutenberg.
Gutenberg. I chciałbym się skupić właśnie na tym trzecim, ponieważ to jest według mnie, bardzo subiektywnie, ale tak naprawdę najważniejsze wydarzenie z tych wszystkich trzech. Ponieważ to, co zrobił Gutenberg, to nie tylko zrobił jakąś fajną maszynę, wynalazł nowy sprzęt. To, to nie, nie, nie. Tak naprawdę to, co zrobił Gutenberg, to zmienił sposób e, myślenia, propagowania i przetwarzania informacji. Coś, co wcześniej było w ogóle niemożliwe na, na, nie na większą skalę, na jakąkolwiek skalę, czyli szerzenie wiedzy, szerzenie dostępu do informacji, przed Gutenbergiem było niemożliwe. Więc to nie jest tylko i wyłącznie to, że sprawił, że mnisi w klasztorach stali się bezrobotni, tylko tak naprawdę zmienił sposób procesowania informacji. Po średniowieczu nastąpił renesans. No i tutaj muszę zrobić tam analogię, bo już kilka osób mnie pytało, po co mi ta szabla. W trakcie renesansu największą, najbardziej skuteczną, najefektywniejszą formacją wojskową była nasza polska husaria. I to, co wyróżniało husarię, poza tym, że mieli rewelacyjne wyszkolenie, wspaniałe konie bojowe, słynne skrzydła, to jeszcze mieli to.
Polscy kowale stworzyli broń, która jest uważana za najlepszą, najbardziej doskonałą broń białą w historii. Część historyków się kłóci, że katana japońskich samurajów była lepsza, ale spora część uważa właśnie tą wspaniałą szablę za najbardziej doskonałą broń białą w historii. No dlaczego? Jednocześnie dobra do fechtunku na nogach, nadająca się do walki w zwarciu, do walki na odległość, świetna do parowania, idealna do walki podczas, podczas jazdy konnej, chroniąca to, co ma chronić, przy okazji lekka i wymagająca dużo mniejszego szkolenia niż to były niż miecze dwuręczne wielkie za czasów krzyżackich. Ja wam to puszczę, bo nie każdy, myślę, że miał okazję dotknąć taką szablę. To nie jest egzemplarz dekoracyjny, tak tylko powiem. To jest zrobione przez pasjonata broni białej, zawodowego kowala, który zrobił egzemplarz bojowy, <laughs> więc to nie jest, to nie jest tylko i wyłącznie do powieszenia na ścianie. Góra jest ostra, więc uważajcie. To...
Czyli tak, tak jak z baterią i do języka.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. Zobaczcie sobie, bo to jest całkiem, całkiem ciekawe. Ale dlaczego o tym mówię i dlaczego znowu dół jest ostry jak fiks? Dół czy góra? Dół, góra.
Dlatego chwyciłeś za dół.
Tak, góra jest ostra, ponieważ ona była tylko częściowo zaostrzona, dołem można było parować, górą się cięło, więc żeby się nie stępiło, dół był, dół był tępy. Ale dlaczego o tym mówię? Ponieważ zostało to stworzone właśnie w okresie po średniowieczu przez Polaków. Jest to najlepsze narzędzie do walki, jakie, jakie, jakie powstało. Jaki to ma związek w ogóle ze sztuczną inteligencją? Pilocie działa. Czekaj, spróbujemy jeszcze raz. Ponieważ dzięki sztucznej inteligencji obecnie, tworzonej również w Polsce, tu Wam pokażę parę fajnych narzędzi, które zostały stworzone przez Polaków oraz w Polsce. Już teraz z bardzo niewielkim nakładem pracy możemy robić niesamowite rzeczy. Jeżeli chcemy, to możemy sobie na podstawie swojego zdjęcia zrobić sobie sesję zdjęciową, nie wiem, jako rycerza czy jako, jako jakiegoś samuraja. E, możemy również...
Thanks to A I, you can speak in any language you like. Même si vous ne pouvez pas dire un seul mot en français. Ma sappiate che i vostri partner apprezzeranno la vostra capacità di parlare in italiano. या हिंदी में भी, यदि आप अपने व्यवसाय को एशिया तक फैलाना चाहते हैं। Oczywiście po polsku również mogę coś powiedzieć, korzystając z modelu wytrenowanego w kilka minut dowolnym głosem.
Nie mówię po francusku, w hindi też nie mówię, po włosku coś tam, coś tam powiem.
Natalia mówi.
Dało się, ale wytrenowanie tego zajęło mi minutę, nagranie własnego głosu. I tutaj możemy wejść w cold mailingi dwa zero z dedykowaną wiadomością spersonalizowaną i to nie od jakiegoś lektora. To my mówimy prosto do swojego klienta jako ja. Słyszycie mój głos. Teraz trochę, trochę jestem zestresowany. Wtedy było na spokojnie, więc barwa jest nieco inna, ale da się wyczuć, że to był mój głos.
Narzędzi A I jest od groma. Nie ma, nie ma fizycznie opcji, żeby, żeby śledzić wszystko, co się dzieje na rynku. Codziennie powstają nowe rzeczy, co chwilę są potężne rundy inwestycyjne, które, które można obserwować, ale narzędzi, które, które są takie zdatne do użytku w tym momencie, wbrew pozorom jest relatywnie całkiem niewiele. Bo to, że są nowe modele, to nic nie znaczy, bo dla osób, które nie są techniczne, one są nie do wykorzystania. To są jakby fajne nowinki, tutaj parę, parę milionów albo parę miliardów przeleciało w T V, wtedy nie ma to żadnego znaczenia. Ale chciałbym Wam pokazać, jak już teraz, w tym momencie i do czego konkretnie możecie wykorzystać w swoich biznesach e, narzędzia A I. Jedno z takich, które też testowaliśmy, żeby nie było, są narzędzia, które tutaj też testowaliśmy, próbkę jednego przed chwilą słyszeliście. E, To jest na przykład narzędzie do e, transkrypcji. Whisper od OpenAI potrafi słuchać tego, co mówimy, zrobić automatyczną transkrypcję. Dodatkowo skubańcy jeszcze zrobili e, symultaniczne tłumaczenie. Możemy mówić w kilku różnych językach. On nam to od razu wrzuci do języka polskiego i mamy notatkę ze spotkania. Nie trzeba mieć sekretarza, nie trzeba się skupiać na tym. Można e, załatwić właściwą sprawę, a dzięki Whisper dostaniemy piękną transkrypcję i notatkę ze spotkania. Mamy gotowe. Ola, mówiłeś o, o notatkach głosowych, że, że iPhone'owe są do bani. No, Whisper wymiata. Whisper jest w stanie z akcentem, e, z przekręcaniem słów, z mówieniem bardzo szybko. Nawet e, robili testy na jakimś tam koreańskim K-popie, że tam po prostu zasuwają niesamowicie i od razu to tłumaczyć do angielskiego. Najlepsze na świecie. E, no to teraz w drugą stronę. To, co słyszeliście przed chwilą, to był Eleven Labs. Z waszej własnej próbki głosu jesteście w stanie zrobić sobie dowolne nagranie. Do czego my to wykorzystujemy? Zrobiliśmy narzędzie, które służy do zbierania odpowiedzi ankietowych taką warstwą behawioralną, żeby wiedzieć nie tylko, co ktoś odpowiada, ale też jak, jak do tego dochodzi. To wspierane oczywiście wszystko sztuczną inteligencją. No i zderzyliśmy się z sytuacją taką, że trzeba ciągle coś pokazywać ludziom. No to chcemy robić filmiki, nagrywać to, no to dobra, scenariusze, lektora, nagrywać to wszystko, kupę czasu, kupę pieniędzy. Dzięki Eleven Labs, dzięki wytworzonym skryptom z pomocą czatu G P T i prostego nagrywania ekranu stworzyliśmy, ile to zajęło, trzy popołudnia mniej więcej, żeby nagrać dwadzieścia filmików instruktażowych o narzędziu co i jak. Oszczędność czasu niesamowita, w zasięgu ręki już w tym momencie. Tutoriale, filmiki reklamowe, ale właśnie cold calling. Do cold callingu możemy w tym momencie zaprząc bota, który będzie mówił naszym językiem. Dedykowane, dedykowane wiadomości wideo. Jakby potencjał wykorzystania no, no nieskończony, ogranicza nas tylko kreatywność, tylko jedno. Trzeba wiedzieć, że takie coś istnieje, a wtedy już można uruchomić proces myślowy, do czego można to wykorzystać.
Aha, dobra, muszę widzę, że podejść bardziej w tamtą stronę, żeby... O, dokładnie. Kolejna rzecz. Generowanie obrazów. E, tutaj e, mocne ostrzeżenie, bo to, że ej, można wykorzystywać sobie różne narzędzia do sztucznej inteligencji do generowania obrazów, no to myślę, że każdy się spotkał, nie wiem, chociażby słynne zdjęcia papieża w kurtce puchowej, które swego czasu były wiralem, wiralem w sieci. Ale trzeba uważać z jedną rzeczą bardzo mocno, prawa autorskie. Wszystkie grafiki, co do jednej na tej prezentacji, zostały wygenerowane przez Midjourney. Nie zrobiłem tego nic ręcznie, no poza swoją twarzą, którą tam wkleiłem wcześniej, żeby, żeby coś mi wygenerował ze mnie, ale wszystko zostało wygenerowane przez Midjourney. Mamy jeszcze Leonardo, Stable Diffusion, słynny DALL-E od OpenAI, ale jest jeden bardzo duży problem, prawa autorskie. Zaczynają się już pojawiać procesy, gdzie ktoś zauważył, że tutaj w tym obrazku wygenerowanym przez A I jest jakieś moje zdjęcie, jakaś moja grafika. Jest to temat, temat ryzykowny, ale Firefly, Michał, ty chyba korzystasz z, z Firefly u siebie w, w pracy, no nie? Canva A I bardzo są czyste pod tym względem, bardzo proste, bardzo intuicyjne do, do działania i można wykorzystywać czystym sumieniem komercyjnie i generować dowolne grafiki. Tutaj potencjał, potencjał wykorzystywania, wykorzystywania Firefly'a czy Canvy do materiałów marketingowych. Znowu skracamy czas. Nie potrzebujemy agencji marketingowej, nie potrzebujemy grafików. Olaf?
Ja mam pytanie, bo mówisz, że Firefly może wykorzystywać komercyjnie, ale w płatnej wersji?
W płatnej wersji, tak. Tak, tak, tak.
Bo ja jestem w beta testach tej darmowej i właśnie jest, na każdym obrazku jest napisane, nie wolno ci tego wykorzystywać komercyjnie.
W płatnej wersji, w płatnej wersji mówią, że można. Canva, z Canvy sto procent rzeczy, które są e, opłacane, można wykorzystywać komercyjnie. E, z Fireflyem w wersji płatnej, w wersji płatnej jest to na czysto. Więc tutaj, e, przynajmniej tak twierdzi Adobe. Zobaczymy, co będzie dalej, <laughs> jeżeli się okaże, że nie wytrenowali tego modelu na czymś, na czym jednak nie powinni. Ale jakby to są, to są, to, to jest, to jest ich zdanie, ale jeżeli oni mają w zapisach licencyjnych, że można, no to wtedy my jesteśmy czyści, no bo wtedy mamy podkładkę, ale w przypadku, w przypadku generowania obrazów trzeba bardzo uważać. No tutaj <laughs> tak. No, prawników tutaj mamy kilkoro, więc wie...
Jesteśmy czyści wszyscy.
Tak. <laughs> Wiecie, jak jest z prawami autorskimi. No i e, no, perełka, też już dzisiaj, dzisiaj padło. E, podpisuję się pod tym, co Olaf powiedział. Jeżeli ktoś nie wykorzystuje czatu G P T czy jakiegokolwiek innego L L M a, e, robi pierońsko duży błąd. E, jesteśmy w stanie oszczędzić tak niesamowitą ilość czasu. E, te pomysły, które tutaj są, to jest tylko taka kropelka w morzu możliwości. Strategie, plany marketingowe. Słuchajcie, no, pewnie kilkoro z Was zapłaciło jakieś horrendalne kwoty za stratega marketingu, który nam wyprodukował jakieś piękne prezentacje, które się składa z grubsza do postowania na, na social media i zrobienia z tego Google Adsów, no nie? No ChatGPT Wam to zrobi w jakieś trzydzieści sekund. Jak macie opracowaną strategię marketingową, to powiem wam, jaką taką ścieżkę sobie przeszedłem dla hipotetycznego projektu, żeby zobaczyć, czy to w ogóle będzie miał rację bytu.
Możemy podać czatowi G P T, co chcemy osiągnąć, jakby co, co chcemy robić, jaki mamy biznes, jaki mamy pomysł. Powiedzieć mu, słuchaj, ja ci to wszystko podałem, weź to sobie przetwórz, przeprocesuj, a następnie zadawaj mi pytania i zrób mi strategię marketingową, content na stronę internetową, teksty, wszystkie, wszystkie kopie, które są na stronie internetowej, mogą być wygenerowane przez ChatGPT. Co więcej, ChatGPT jest nawet w stanie wygenerować całą gotową stronę internetową, a w ramach tej strony internetowej jeszcze można mu powiedzieć, słuchaj, ale weź mi stwórz jeszcze prompty do Midjourney czy do, czy do innego generatora grafik, żeby idealnie się wpasowały dokładnie w te miejsca na stronie, po to, żeby strona spełniała swój cel. Nie wiem, czy to ma być reklama, konwersja, cokolwiek. Według potrzeb oczywiście. Ale ChatGPT jest przepotężny. Marcin, sorry, ale plan treningowy też możemy wygenerować sobie z chatem G P T. E, przepisy, checklisty, e, kurczę, e-booki, no, umówmy się, najprostszy, najprostszy lead magnet, jaki się pojawia praktycznie na każdej stronie, słuchajcie, tutaj checklista z tym, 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 e, ściągnij mojego e-booka, no teraz już z czatem G P T możemy sobie takiego e-booka napisać od strzału, e, tak naprawdę. E, to, do czego jeszcze wykorzystujemy e, ChatGPT w takiej codziennej pracy, e, poza tą częścią techniczną, nasi programiści i testerzy wykorzystują ChatGPT nie żeby wrzucać ten kod, bo to jest dość ryzykowne, ale po to, żeby prosić go o sugestie. Z czatem G P T jest problem również, uwaga, z prawami autorskimi, bo nie do końca jest jeszcze jasne i czyste, co się dzieje z tymi wszystkimi tekstami, które tam lądują. Teoretycznie twierdzą, że kasują. Ja bym uważał. Mamy piękny przykład Samsunga, gdzie jeden z inżynierów Samsunga, nie wiem, czy słyszeliście o tym przypadku. No, jeden z inżynierów Samsunga wrzucił troszeczkę za dużo niż powinien do czatu G P T. Skończyło się to tak, że Samsung został zmuszony, żeby podpisać dość sporego deala z OpenAI-em, żeby to zostało tam, gdzie jest. Nie wiem, ile tam trzy miliardy poszły? Tak, co, coś takiego, no nie? Więc trzeba naprawdę uważać na to, co się wrzuca do czatu G P T, szczególnie jeżeli mamy jakieś informacje wrażliwe. Można go spytać, ale bardzo trzeba uważać z tym, co się tam wrzuca, szczególnie z rzeczami, które są innowacyjne, które są naszą, naszym wyróżnikiem, naszą przewagą konkurencyjną, nie wiem, nasze strategie, nasze dokumenty, nasze pomysły, tego lepiej nie. Spytać go, żeby oszczędzić swój czas jak najbardziej, ale uważajcie z, z wrzucaniem swoich rzeczy. No i research. No, praktycznie każdy z nas sprzedaje. No, żeby sprzedawać, trzeba się troszeczkę dowiedzieć o branży, o kliencie, o tym, co się dzieje w okolicy. Dzięki czatowi G P T, oczywiście z całą jakością wtyczek, po to, żeby miał dostęp do sieci, do, do konkretnych stron czy do P D F-ów, ale można bardzo mocno przyspieszyć cały proces, proces researchu. Robimy sobie, targetujemy sobie, wchodzimy w ten segment i za pomocą czatu G P T, zamiast poświęcając kilka dni na zrobienie researchu i stworzenie idealnej, spersonalizowanej wiadomości, czy grafiki, czy wideo do, do klienta, e, jesteśmy w stanie to zrobić w ciągu jednego popołudnia, trafiając idealnie w potrzebę tej osoby.
Ale jest jeden problem z, z tekstami czatu G P T. Część z nich, nie wszystkie, ale część z nich jest trudno, jakby to powiedzieć, tak, tak skonstruować zapytanie do niego, żeby nie wyglądało to jak takie typowe A I-owe. Bo niektórzy już nawet zauważają, o, ten post został stworzony przez, przez czat G P T, no nie? No i mamy opcję albo się z nim kopać na nowo i generować znowu te same zapytania po to, żeby, po to, żeby on nam wygenerował odpowiedź tak, jak my chcemy, no albo skorzystać z innych narzędzi, również opartych o A I, po to, żeby on nam to przeformułował. Na przykład Quillbot do parafrazowania. OpenAI udostępnił też narzędzie, które pozwala wykrywać, czy dany tekst został stworzony przez OpenAI. Są narzędzia, które, które potrafią nie tylko z, nie tylko z niego, ale yy, zaraz zacznie się pojawiać chociażby, nie wiem, antyplagiaty, które mamy, nie wiem, magisterki, inżynierki, doktoraty yy, i tak są przepuszczane przez, yy, przez antyplagiaty, no to zaraz to nie będą tylko i wyłącznie antyplagiaty, bo antyplagiaty sprawdzają to, co już istnieje w naszej bazie dokumentów naukowych, no ale w tym momencie trzeba jeszcze sprawdzać, czy nie zostało to wygenerowane z czegoś, kto opublikował. No i to nie jest to porada.
To będzie możliwe w ogóle, żeby sprawdzić, czy to gdzieś.
Jest to możliwe. Jest to...
OpenAI zawiesiło ten projekt w tym tygodniu.
Zawiesiło, tak? A, no to świeża, świeża informacja.
Nie wiem, czy możliwe.
<laughs> Dzięki, ale, ale w każdym, w każdym razie, jeżeli nie OpenAI, to ktoś w końcu będzie to robił, no w tym momencie OpenAI sam sobie wystrzelał w kolano czymś takim, więc ktoś inny, kto będzie chciał podkopać OpenAI, to, to zrobi i będzie dalej, dalej forsował. No i dlatego mamy Quillbota, który nam zrobi parafrazowanie. Jeżeli chcemy mieć od razu uporządkowany, uporządkowany tekst, niekoniecznie kopiąc się właśnie z całą serią dialogu z, z czatem G P T, to są toole typu Copy A I, które ma od razu gotowe takie szablony dokumentów, wpisy na bloga, maile, posty na LinkedIna, na Facebooka. Na dzień dobry generujemy sobie od razu całą gamę tekstów na wszystkie możliwe social media, na stronę internetową w mgnieniu oka. Ale mam jeszcze drugą stronę. Jeżeli ktoś chce konwencjonalnie dalej pisać, co jest wskazane, żeby nam mózg nie wysiadł całkowicie, no ale możemy popełniać literówki, możemy, nie wiem, być zmęczeni, no to wtedy bardzo polecam wykorzystywanie tooli typu Grammarly albo Microsoft Redactor. One cały czas nam skanują nasz tekst, wyłapują wszystkie błędy ortograficzne, to już dawno Word to robił, ale te narzędzia stwierdzą, słuchaj, tutaj gramatycznie to nie jest do końca dobrze napisane, weź na przykład tutaj użyj innego słowa, weź to zdanie przeformułuj, żeby to, żeby to było lepsze. No i takie creme de la creme, moim zdaniem, tego wszystkiego, co mamy obecnie dostępne na rynku, generowanie wideo. Mega ciężki temat, ponieważ tutaj łączymy syntezę mowy z, z generowaniem obrazu i generowaniem treści naraz. To jest takie połączenie wszystkich najtrudniejszych rzeczy, które są, które są na rynku obecnie, po to, żeby stworzyć sobie filmy, filmy wideo, czy to filmy instruktażowe, czy to, czy to filmy sprzedażowe. I zobaczcie taką próbkę w parę minut wygenerowaną.
Cześć, jestem Marek, jestem Twoim osobistym asystentem. Mogę pomóc Ci w tworzeniu treści wideo, niezależnie od tego, czy chodzi o sprzedaż, H R, edukację czy inne cele. Może nawet poprowadzę następną prezentację na Networking Club.
I to nie jest ściema. Autentycznie między dziesięć minut, dziesięć minut zajęło to, no najwięcej czasu zajęło, żeby w ogóle ustawić go, żeby gadał po polsku i żeby dopasować głos do tego awatara, żeby nie było tak, bo tutaj wszystko się ustawia osobno. <laughs> Mniej więcej pasuje. Pewnie mogłoby być lepiej.
Za dziesięć minut ten gość to nie, to jest twój awatar.
No więc zobaczcie. Muszę wrócić do tej analogii z samego początku, bo w trakcie tworzenia tej prezentacji to było trochę takie jak, jak, jak obuchem w łeb. Średniowiecze się skończyło, kiedy Kolumb odkrył, odkrył Amerykę. No a teraz jesteśmy na skraju wycieczki na Marsa. Nie? Upadek Konstantynopola, no umówmy się, geopolityczne przetasowania są dość mocne w tym momencie. Ostatnie dwadzieścia lat było w miarę stabilne, teraz się zaczyna trochę zmieniać. No i Gutenberg zmienił sposób przetwarzania i pracy z informacją, a teraz dzięki A I, no my mamy to narzędzie, narzędzie w ręce. No i trochę teraz kwestia naszej decyzji, czy, czy weźmiemy chociażby te polskie narzędzia świetnej roboty do ręki, czy będziemy szli do przodu i będziemy w awangardzie biznesu. I tutaj też raz, że z Polski, a dwa nawet z Krakowa e, wyrośnie parę perełek, no albo zostaniemy bezrobotni jak ci biedni mnisi w średniowieczu. Tyle ode mnie. Dzięki.
Super. Bardzo dziękujemy. Dobrze, przechodzimy. Jestem pod wrażeniem dzisiaj obu prezentacji i one się tak wpisują, jakby też są w pewien sposób połączone, także super, że w ogóle wyszło to przypadkowo, ale że jesteście razem dzisiaj jako prelegentami, także wielkie brawa. Przechodzimy do sesji networkingowej numer dwa. Też jesteśmy.